This is a statue here.
To ten pomnik.
Y'all seen it?
There it is.
Rzeczywiście.
What do you think? Is that what it looked like?
Naprawdę tak wygląda?
No, that's not what it looked like.
Nie.
It was not muscle bound like that, nor the wings were like that.
Nie jest taki muskularny i ma inne skrzydła. To Faye Leport. Jesienią sześćdziesiątego siódmego była wśród mieszkańców Point Pleasant, którzy widzieli człowieka ćmy.
How old were you?
Ile miała pani lat?
I was about probably twelve, thirteen, and about where that green sign is,
Dwanaście albo trzynaście. Widzisz ten znak?
Nine.
that's when my brother noticed something's beside my window.
To tam przez moje okno brat zauważył coś dziwnego.
What was it?
Co?
It was between a human and a bird put together.
Jakby połączenie człowieka z ptakiem. Miało wielkie czerwone oczy.
And the eyes I had, they were really big and red.
Widziałam je.
You could just see it plain as day. It was just right there.
Were you scared?
Bała się pani?
Yes.
Tak.
So what happened?
Co zrobiliście?
What did you guys do?
My brother started speeding up, and this was the tin here where they made the weapons for the war.
Brat wcisnął gaz. W czasie wojny produkowano tu trotyl.
So he jerked up in here.
Zjechał tam, zahamował, a wtedy to wskoczyło nam na maskę.
He slammed on the brake, and then it jumped right on the hood here, and it just turned sideways.
Odwróciło się i odleciało.
And it took off and opened up the big bird-like wings that was big enough to carry it up, up in the air like that, and it just went off into the night.
Rozłożyło wielkie skrzydła i zniknęło w ciemności nocy.
But my brother wanted to go back out there.
Brat chciał tu wrócić, więc następnego dnia przyszliśmy.
So the next day we come back down here.
Ale było tu już wojsko.
There was the military already there.
Really?
Poważnie?
Wow.
Tak. To nie tylko Faye i jej brat. Inni mieszkańcy też twierdzą, że widzieli wojsko w kryjówce człowieka ćmy.
There is a bunker up here.
Tam jest bunkier.
People say Mothman lives inside, but I've never been inside.
Podobno on tam mieszka. Nie byłam w środku.
So this is Mothman's lair.
To kryjówka człowieka ćmy?
Yeah.
Tak.
You wanna come look, Faye? You coming with us?
Idzie pani z nami? Nie, poczekam.
No, I'll leave that all up to y'all.
All right.
<laughs> Don't bring him back.
Dobrze. Nie sprowadźcie go.
<laughs>
Może znajdę tam dowód na istnienie człowieka ptaka. Nareszcie będę sławny. Albo skończę jak Geraldo. Przed sejfem Ala Capone. Wąsate pośmiewisko całego kraju. Gdybym tylko umiał podkręcać wąsa.
This is it.
Jesteśmy.
Hello, Mister Moth.
Halo, człowieku ćmo? Mieszkańcy Point Pleasant uważają to położone w górach Wirginii Zachodniej miejsce za pałac człowieka trawki, przepraszam, człowieka ćmy. Latającego humanoida, którego widok zwiastuje potworne nieszczęście.
So this is it.
Jesteśmy. Kryjówka człowieka ćmy.
Mothman's Lair. Wow. This is a T N T storage facility.
To dawny magazyn trotylu.
And this whole area is dotted with these storage bunkers.
W okolicy jest ich mnóstwo, trzydzieści albo czterdzieści.
There was thirty or forty of them. This whole facility was producing T N T all through World War Two.
W czasie drugiej wojny światowej produkowano tu trotyl.
And right in nineteen forty-five, as the war ended, they shut this place down.
W roku czterdziestym piątym zakłady zamknięto.
In nineteen eighty-three, this was declared an E P A super.
W osiemdziesiątym trzecim obszar uznano za skażony.
So there's no Mothman
Człowieka ćmy nie ma,
but there is chemical poisoning.
ale chemiczne zatrucie jest.